Cześć, witajcie w nowym filmie. Na przestrzeni dziejów ludzie warzyli i delektowali się różnego rodzaju napojami, ale zdarzały się też niebezpieczne mikstury, które musiały zostać zakazane. Od starożytnych naparów uznawanych obecnie za niebezpieczne, po nowoczesne drinki usunięte z rynku ze względu na ich silne działanie. Dziś przedstawimy dwadzieścia zakazanych napojów, które były zbyt niebezpieczne. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Sasafras to drzewo pochodzące z Ameryki Północnej i Azji Wschodniej, dawniej stosowane w medycynie tradycyjnej. Jednak prawdziwa forma sasafras została zakazana przez amerykańską F D A. Wynika to z faktu, że zawierała ona składnik o nazwie safrol, który nie jest do końca zdrowy. W rzeczywistości F D A sklasyfikowała go jako substancję rakotwórczą. Tak więc im więcej safrolu spożywasz i im dłużej to robisz, tym większe ryzyko zachorowania na raka. Jakby tego było mało, jest on również wykorzystywany do produkcji ekstazy. Niektórzy naukowcy uważają, że korzenie i kora sasafras powodują raka i uszkadzają wątrobę. Jeśli osoba dorosła spożyje zaledwie pięć mililitrów, może to być nawet śmiertelne. A jakby tego było mało, można również doświadczyć skutków ubocznych sasafras, takich jak wymioty, wysokie ciśnienie krwi, halucynacje, pocenie się i uderzenia gorąca. Tak więc herbata sasafras jest napojem, którego prawdopodobnie lepiej unikać. Numer dziewiętnaście. Porozmawiajmy o surowym mleku. Ale dlaczego ktokolwiek miałby zakazać mleka, prawda? Cóż, chodzi o zagrożenie dla zdrowia. Surowe mleko jest zakazane wszędzie w Kanadzie. Powodem jest to, że surowe mleko nie jest pasteryzowane, co oznacza, że nie jest podgrzewane w celu zabicia szkodliwych bakterii. A to może powodować problemy, szczególnie dla osób takich jak dzieci, kobiety w ciąży, osoby starsze i osoby z osłabionym układem odpornościowym. Grupy te są bardziej narażone na zatrucia pokarmowe, a ryzyko związane z surowym mlekiem jest poważne, powodując różnego rodzaju nieprzyjemne objawy chorób przenoszonych przez żywność. Pomimo zakazu niektórzy ludzie nadal próbują uzyskać surowe mleko, na przykład kupując je w stanach graniczących, gdzie jest ono legalne. Numer osiemnaście. Gatorade. Napój sportowy o żywych kolorach i smakach, który z pewnością znasz z boisk piłkarskich i zawodów lekkoatletycznych. Gatorade gasi pragnienie sportowców w każdym wieku i można go łatwo kupić w automatach. Ale czy wiesz, że był czas, kiedy Gatorade musiał przejść pewną zmianę? W dwa tysiące trzynastym roku Gatorade musiał dostosować swoją recepturę na rynek europejski, a wszystko to z powodu substancji zwanej bromowanym olejem roślinnym B V O. B V O był używany do mieszania różnych kolorów i smaków, z których słynie Gatorade. B V O może wiązać się z różnymi problemami z układem nerwowym, podrażnieniami skóry, silnymi bólami głowy, zaburzeniami koordynacji, zapominaniem i zmęczeniem.
Z tego powodu Unia Europejska całkowicie zakazała stosowania B V O. Japonia również dołączyła i powiedziała nie temu konkretnemu składnikowi. Do dziś Gatorade nie jest mile widziany w Norwegii i Austrii. Wynika to z faktu, że napój nadal zawiera barwniki o skomplikowanych nazwach, takich jak Yellow pięć i sześć, które mogą stanowić spore zagrożenie dla zdrowia. Numer siedemnaście. Napoje energetyzujące, takie jak Red Bull, znalazły się pod lupą ze względu na obawy dotyczące ich bezpieczeństwa. Wynika to z wysokiej zawartości kofeiny i obecności składnika o nazwie tauryna. W niektórych krajach, w tym w Polsce, Francji i Holandii, pewne rodzaje Red Bulla są zakazane lub ograniczone do osób powyżej osiemnastego roku życia. Problemem jest ogromna ilość kofeiny w tych napojach oraz fakt, że są one często sprzedawane młodszym konsumentom. Ostatnie badania wykazały, że niektóre napoje energetyczne sprzedawane w dyskontach zawierają tyle kofeiny, co sześć do ośmiu filiżanek kawy. Ta nadmierna zawartość kofeiny może prowadzić do niekorzystnego wpływu na serce, zwiększonego uczucia niepokoju, problemów ze snem i odwodnienia. Istnieją również obawy dotyczące tauryny, naturalnie występującego aminokwasu znajdującego się w tych napojach. W niewielkich ilościach tauryna jest uważana za bezpieczną, ale niektórzy obawiają się, że może ona wpływać na wzrost i metabolizm dzieci. Francja podjęła nawet drastyczny środek, nakładając dwunastoletni zakaz na Red Bulla zawierającego taurynę w formule. Numer szesnaście. Zamawianie domowych, nieuregulowanych alkoholowych slushy online jest zdecydowanie ryzykownym wyborem. W przeszłości, zanim Nowy Jork zakazał Prostis, można było zamówić te kuszące i kolorowe drinki za pośrednictwem usługi dostawy na Instagramie. Kosztowały one dziesięć dolarów za sztukę i były dostępne w takich smakach jak Blue Hawaiian i Dragonberry Colada. Krążyły jednak plotki, że Prostis były mieszane z substancjami takimi jak kodeina i innymi zakazanymi substancjami. Pojawiły się nawet doniesienia o osobach, które po wypiciu Prostis stawały się skrajnie odurzone i doświadczały halucynacji. W rzeczywistości Prostis zawierały umiarkowaną ilość alkoholu, ale przede wszystkim były wypełnione dużą ilością cukru. Co najdziwniejsze, ludzie stojący za Prostis zdawali się nie przejmować tym, czy ich klienci osiągnęli wymagany prawem wiek spożywania alkoholu. Rozgłos wokół Prostis w końcu urósł zbyt szybko, co doprowadziło do zaprzestania ich działalności wśród spekulacji na temat potencjalnych interwencji władz. Numer piętnaście. Pomak był napojem bezalkoholowym o smaku szampana, produkowanym przez doktora Peppera w latach sześćdziesiątych.
Bardzo smakował ludziom, dopóki nie odkryli, co tak naprawdę się w nim znajduje. Cyklaminian to sztuczny słodzik, który jest około trzydziestu do pięćdziesięciu razy słodszy niż zwykły cukier. Jest on często łączony z innymi sztucznymi słodzikami, zwłaszcza sacharyną, w celu wzmocnienia smaku. Cyklaminian nie jest tak drogi w porównaniu do innych substancji słodzących, a także pozostaje stabilny nawet po podgrzaniu. Jednak niektóre kraje zakazały jego stosowania ze względów bezpieczeństwa. W Wielkiej Brytanii został on zakazany pod koniec lat sześćdziesiątych. Jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym Unia Europejska postanowiła ponownie rozważyć tę kwestię i stwierdziła, że można go ponownie używać. Tak więc w Europie powrócił do strefy słodzików. Na Filipinach również został początkowo zakazany, ale w dwa tysiące trzynastym filipińska F D A zatwierdziła go do picia. Jednak w Stanach Zjednoczonych i Korei Południowej zakazano jego stosowania i zaleca się ostrożność w odniesieniu do tego słodzika, cyklaminianu. Numer czternaście. Nagłe zniknięcie Bacardi sto pięćdziesiąt jeden, supermocnego rumu, w dwa tysiące szesnastym roku zrodziło wiele pytań i tajemnic. Bacardi po cichu usunęło ten mocny napój z półek bez słowa wyjaśnienia. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego jest to tak godne uwagi, powinniście wiedzieć, że sto pięćdziesiąt jeden w nazwie odnosiło się do zawartości alkoholu, która wynosiła aż siedemdziesiąt pięć i pół procent. To prawie dwa razy więcej alkoholu niż zazwyczaj znajduje się w butelce Bacardi, a to już dość ciężka sprawa. To, co sprawiło, że Bacardi sto pięćdziesiąt jeden stało się jeszcze bardziej tajemnicze, to etykieta ostrzegająca przed używaniem go do płonących potraw lub innych napojów. Chociaż Bacardi podjęło środki ostrożności, umieszczając metalowe tłumiki płomieni w zakrętkach butelek, procesy sądowe wciąż trwały. Numer trzynaście. Dziwnie byłoby żyć w świecie bez napojów energetycznych Monster, zwłaszcza jeśli mieszkasz w Stanach Zjednoczonych, gdzie są one naprawdę szalenie popularne. Ale czy wiesz, że niektóre kraje w Unii Europejskiej ograniczyły lub nawet zakazały niektórych napojów Monster Energy? Stwierdzono, że stosowanie superkreatyny nie jest dozwolone w Unii Europejskiej. Monster twierdził jednak, że aminokwas L-arginina jest dobry dla wzrostu mięśni, ale w rzeczywistości był obecny tylko w minimalnych ilościach. Jednak inne władze nie zgodziły się z tym. Tak więc nawet w kraju, w którym napoje Monster Energy są mega popularne, mogą one powodować sporo kłopotów w innych częściach świata. Numer dwanaście. Latem w Nowym Jorku jest fajny napój, o którym wszyscy mówią, ale problem polega na tym, że jest on nielegalny.
Jeśli kiedykolwiek spędziliście dzień na jednej z publicznych plaż w mieście, prawdopodobnie słyszeliście tajemnicze zawołanie Nutcracker, Nutcracker. To jest tajne wezwanie dla wtajemniczonych. Za około dziesięć dolarów można podejść do sprzedawcy i otrzymać słodką mieszankę mocnego alkoholu, soku i innych tajemniczych rzeczy. Napoje te występują we wszystkich kształtach i rozmiarach. Niektóre są mrożone, jak supermocne slushy, podczas gdy inne przypominają owocowy poncz z niegrzeczną dawką alkoholu. Łączy je to, że wszystkie są dość mocne. Nutcrackers są zazwyczaj domowej roboty, a każdy sprzedawca ma swój własny, sekretny przepis. Problem polega jednak na tym, że sprzedaż Nutcracker bez licencji jest nielegalna w świecie nowojorskiego prawa. Czasami policja próbuje nawet rozprawić się z tym tajnym rynkiem napojów. W dwa tysiące dziesiątym roku prominentni przywódcy, tacy jak Al Sharpton, zaczęli martwić się o te napoje. Nie podobało im się, że napoje Nutcracker nie są regulowane i martwili się o zdrowie ludzi, zwłaszcza dzieci. W dwa tysiące jedenastym opracowali więc ustawę Nutcracker. Prawo to stanowiło, że salony fryzjerskie mogą stracić licencję, jeśli zostaną przyłapane na sprzedaży alkoholu nieletnim. Numer jedenaście. Czy możesz sobie wyobrazić drinka o absurdalnie wysokiej zawartości alkoholu dziewięćdziesiąt pięć i pół procent? Tak, dobrze słyszeliście. Napój ten nazywa się spirytus rektyfikowany i jest to polski trunek oficjalnie uznawany za najmocniejszy trunek na świecie. Używany jest głównie przez osoby, które chcą stworzyć własną wódkę smakową. Trunek ten słynie z niezwykle wysokiej zawartości alkoholu i jest tak mocny, że zwykle nie chce się go pić bezpośrednio. Niestety istnieje również tragiczna historia nastolatka z Australii, który podobno nie miał zbyt dużego doświadczenia z alkoholem i niestety nie wiedział, jak niebezpieczny może być ten trunek. Rodzina tego nastolatka ostatecznie zrobiła wszystko, co w jej mocy, aby usunąć ten napój z głównych sklepów monopolowych w Australii, ale nadal jest on dostępny w niektórych mniejszych sklepach. W Polsce można go znaleźć w wielu sklepach. Niektórzy używają go do wyrobu własnych domowych napojów i likierów. Jest to jednak niebezpieczny napój, ponieważ wypicie zbyt dużej ilości może prowadzić do zatrucia alkoholowego. Numer dziesięć. Fusion Projects, firma z siedzibą w Chicago, Illinois, była odpowiedzialna za stworzenie serii napojów, które znamy jako Four Loko. Oryginalna receptura Four Loko w rzeczywistości zawierała dużo kofeiny. Może to brzmieć niewinnie, ale istniało wiele obaw dotyczących połączenia alkoholu i kofeiny, a ludzie obawiali się, że napój będzie szczególnie atrakcyjny dla młodych ludzi, co oczywiście nie było intencją. Ze względu na wszystkie obawy i fakt, że różne stany nawet zakazały napoju, Fusion Projects zdecydowało się wprowadzić pewne zmiany w produkcie Four Loko. W grudniu dwa tysiące dziesiątego roku usunięto kofeinę, taurynę i guaranę ze składników napoju. Oznaczało to, że Four Loko nie był już napojem energetycznym.
Powodem, dla którego tak wiele osób było zaniepokojonych, jest fakt, że połączenie alkoholu i kofeiny może być dość ryzykowne. Kofeina jest rodzajem stymulanta, więc może maskować działanie alkoholu. Ludzie mogą wtedy wypić więcej niż jest to dla nich dobre, co może prowadzić do zatrucia alkoholem, zaburzeń osądu i większego ryzyka wypadków. Wiele osób uwielbiało Four Loko, a nawet powstał czarny rynek, na którym ludzie sprzedawali go po znacznie wyższych cenach, ponieważ był trudny do zdobycia. Numer dziewięć. Niesławne piwo wielorybie produkowane przez browar Steojar w Vesturland zostało zakazane, zanim jeszcze zostało zaprezentowane szerokiej publiczności. Zakaz ten wynikał z użycia mięsa wieloryba w procesie warzenia piwa, co nie było zgodne z surowymi przepisami dotyczącymi żywności. Urząd Zdrowia Publicznego jest bardzo surowy, jeśli chodzi o to, co trafia do naszej żywności. Wszystko musi być zgodne z przepisami dotyczącymi żywności i pochodzić od akredytowanych dostawców. Hvalur, firma zajmująca się mięsem wielorybim, nie posiada odpowiedniej licencji na wykorzystywanie mięsa wielorybiego do spożycia przez ludzi. Można by pomyśleć, że browar powinien był sprawdzić, czy używanie mięsa wielorybiego jest legalne, ale ich odpowiedź brzmiała, że mięso wielorybie jest spożywane podczas festiwalu w środku zimy i można je nawet kupić w sklepach. Według nich był to więc dobry składnik do ich piwa. Piwowarzy nierzadko dodają do piwa różne niezwykłe rzeczy, na przykład pączki lub pył księżycowy. Browar Steojar twierdził nawet, że ich piwo o zawartości alkoholu pięć i dwa dziesiąte procent i z dodatkiem mięsa wieloryba jest w rzeczywistości zdrowsze ze względu na wysoką zawartość białka i niską zawartość tłuszczu. Na swojej stronie internetowej sugerowali nawet, że picie ich piwa uczyni cię prawdziwym wikingiem. Numer osiem. Bang Energy, znany napój energetyczny w Stanach Zjednoczonych, stanął w obliczu kłopotów prawnych. Firma reklamowała swój napój jako rodzaj cudownego środka, który może odwrócić ograniczenia intelektualne i leczyć zaburzenia neurologiczne. W dwa tysiące osiemnastym roku złożono pozew przeciwko Bang Energy, twierdząc, że firma zaangażowała się w fałszywą reklamę, umieszczając superkreatynę na swoim produkcie. Władze twierdziły, że Bang sprzedawał swój produkt w sposób wprowadzający w błąd. We wrześniu tego roku ława przysięgłych orzekła na korzyść Bang Energy, przyznając im dwieście dziewięćdziesiąt trzy miliony dolarów odszkodowania za fałszywą reklamę i inne domniemane wykroczenia. W wyniku tego wyroku wydano stały zakaz dalszego promowania napojów jako zawierających superkreatynę. Sędzia podkreślił znaczenie tego stałego nakazu dla ochrony interesów Bang Energy i ich udziału w rynku, na który negatywnie wpłynęły roszczenia. Ława przysięgłych zgodziła się, że składniki Bang Energy nie zawierają kreatyny, która jest powszechnie stosowanym suplementem organicznym, często przyjmowanym w celu promowania rozwoju mięśni. Ława przysięgłych uznała jednak, że firma Bang Energy wprowadzała klientów w błąd co do korzyści płynących z jej napoju. Numer siedem.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku Moxie został wprowadzony jako pierwszy masowo produkowany napój bezalkoholowy w Stanach Zjednoczonych, nawet dziesięć lat przed Coca-Colą. Moxie był bardzo popularnym napojem, ale podczas wielkiego kryzysu stracił na popularności, ponieważ firma znacznie zmniejszyła swoje wysiłki reklamowe, podczas gdy Coca-Cola rozkwitła. To, co odróżnia Moxie od innych tradycyjnych napojów gazowanych naładowanych cukrem, to jego unikalny profil smakowy, często określany jako smak nabyty. W przeciwieństwie do zwykłej słodyczy występującej w popularnych napojach gazowanych, Moxie oferuje charakterystyczny ziołowy i lekko gorzki smak, pochodzący z dodatku korzenia goryczki. Pochodzenie Moxie można przypisać doktorowi Augustynowi Thompsonowi, który opracował własną formułę. Połączył on różne zioła we własnym naparze, którego głównym składnikiem był korzeń goryczki. Początkowo oryginalna receptura zawierała również sasafras, ale został on zakazany przez F D A w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Numer sześć. W dwa tysiące szóstym Coca-Cola i PepsiCo zostały oskarżone o sprzedaż napojów w Kerali w Indiach, które zawierały wysoki poziom pestycydów. W odpowiedzi na te oskarżenia rząd zakazał sprzedaży napojów obu firm w rządowych szkołach i uczelniach w czterech indyjskich stanach. Coca-Cola i PepsiCo zaprzeczyły zarzutom, podkreślając, że ich napoje produkowane i sprzedawane w Indiach spełniają surowe międzynarodowe standardy. Pomimo tych twierdzeń, biura obu firm zostały tymczasowo zamknięte w weekend. Gujarat był drugim stanem, który nałożył taki zakaz. Wcześniej niezależny organ śledczy w Nowym Delhi stwierdził, że próbki Coca-Coli i Pepsi zawierały poziomy pestycydów dwadzieścia cztery razy wyższe niż ustalone limity. Wykryto kombinację od trzech do pięciu różnych pestycydów, z których wszystkie wydawały się pochodzić z wód gruntowych wykorzystywanych do produkcji tych napojów. Numer pięć. Jeśli jesteś fanem kolorowych napojów z nutą cytryny i limonki, to prawdopodobnie nie jest ci obcy Mountain Dew, jasnozielony napój gaszący pragnienia. Pierwotnie pomyślany do miksowania z bourbonem, Mountain Dew stał się gwiazdą samą w sobie. To, co naprawdę odróżnia Mountain Dew od innych napojów bezalkoholowych, to ilość zawartej w nim kofeiny. Podczas gdy niektóre napoje gazowane mogą dawać delikatny zastrzyk kofeiny, puszka Mountain Dew zapewnia prawdziwą pobudkę z pięćdziesięcioma czteroma miligramami kofeiny. Mountain Dew jest niezwykle popularny w Ameryce, ale jeśli kiedykolwiek podróżowaliście do Japonii lub niektórych krajów Unii Europejskiej, mogliście dokonać szokującego odkrycia, że Mountain Dew nie jest dostępny w supermarketach. Jest to spowodowane składnikiem zwanym bromowanym olejem roślinnym, w skrócie B V O. Składnik ten znajdował się niegdyś w oryginalnej recepturze napoju Mountain Dew, co wywołało niemałe poruszenie. B V O zawiera odrobinę bromu, pierwiastka, który ma czerwono-brązowy kolor i pachnie jak wybielacz. Co więcej, gromadzi się on w organizmie i może powodować problemy z pamięcią, skórą i nerwami. Nie martw się, w Stanach Zjednoczonych nadal możesz cieszyć się Mountain Dew bez obaw o B V O.
Ale w niektórych krajach napój ten jest po prostu zbyt dziki, jak na ich gust. Numer cztery. Buckfast Tonic Wine to napój kofeinowy pierwotnie produkowany przez mnichów z opactwa Buckfast w Anglii. Obecnie jest on licencjonowany do produkcji w innych krajach i cieszy się sporą popularnością, a jego sprzedaż w marcu dwa tysiące siedemnastego roku wynosiła nawet pięćdziesiąt milionów dolarów. To, co wyróżnia Buckfast na tle innych napojów, to zadziwiająco wysoka zawartość kofeiny, która w każdej siedemset pięćdziesięciomililitrowej butelce zawiera tyle kofeiny, co osiem puszek coli. Niektórzy twierdzą, że działa on jak rodzaj napoju energetycznego, co może prowadzić do mniejszej samokontroli i zniekształconego postrzegania ilości spożytego alkoholu. Chociaż Buckfast jest sprzedawany jako tonik, ma raczej złą reputację w niektórych częściach Szkocji i Irlandii Północnej. Ludzie kojarzą go ze złym zachowaniem. Szklane butelki, w których jest sprzedawany, były nawet krytykowane za używanie ich jako broni przez osoby nietrzeźwe i przyczynianie się do zaśmiecania. W dwa tysiące piątym szkocki minister sprawiedliwości zaproponował nawet wstrzymanie sprzedaży alkoholu w sklepach. Numer trzy. Chiny skupiły się na konkretnym napoju energetycznym i postanowiły go zakazać, i to nie bez powodu. Mowa o Redline Extreme, supermocnym napoju energetycznym pod marką Redline Bang Energy. Napój ten został stworzony specjalnie dla kulturystów i osób ciężko trenujących na siłowni. Jednak to, co czyni ten napój energetyczny tak wyjątkowym, to fakt, że jest on dostępny w małej puszce o pojemności około dwieście czterdzieści mililitrów, a zawiera aż trzysta szesnaście miligramów kofeiny. W porównaniu do innych napojów energetycznych, ten jest jak Hulk wśród nich. Ze względu na ekstremalną moc zaleca się picie tylko połowy takiej puszki, ponieważ nie chcesz przeciążać się kofeiną i problemami zdrowotnymi. Redline Extreme zawiera nie tylko kofeinę, ale także wiele innych substancji, takich jak johimbina, pięć H T P, ewodiamina, tyrozyna i winpocetyna. Doszło nawet do procesu sądowego w sprawie tego napoju, ponieważ informacje na puszkach Redline były tak mylące i małe, że trudno było je odczytać. Były nawet mniejsze niż te, które F D A uważa za czytelne. Numer dwa. Everclear to nieco przerażający, ale intrygujący napój o mega wysokiej zawartości alkoholu dziewięćdziesiąt pięć procent. Można powiedzieć, że to gwiazda rocka wśród marek alkoholowych. Z tego też powodu Everclear jest obecnie nielegalny w jedenastu stanach U S A. Alkohol Everclear jest obecny na rynku od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku i dostarczył ludziom wielu szalonych wspomnień. Występuje w dwóch smakach. sto pięćdziesiąt jeden proof, który zawiera siedemdziesiąt pięć i pół procent alkoholu, oraz supermocny sto dziewięćdziesiąt proof, który zawiera dziewięćdziesiąt pięć procent alkoholu.
Dla porównania zwykłe alkohole, takie jak wódka i rum, mają mniej niż połowę mocy napojów Everclear. Więc tak, to całkiem mocna rzecz. Co ciekawe, Everclear jest super przeźroczysty i w rzeczywistości smakuje i pachnie jak prawie nic. To czyni go dość niebezpiecznym. Zwłaszcza jeśli ludzie mieszają go w swoich drinkach, ponieważ mogą nie zdawać sobie sprawy z tego, ile faktycznie spożywają. Picie Everclear może być poważnie niebezpieczne z ryzykiem zatrucia alkoholem, a nawet czymś gorszym. Tak więc jeśli kiedykolwiek rozważasz jego wypróbowanie, zachowaj szczególną ostrożność i odpowiedzialność. Numer jeden. Absynt to tak naprawdę likier z nutą anyżu, wytwarzany z różnych roślin, w tym jednej o szalonej nazwie Artemisia absinthium, znanej również jako Wielki Piołun. Swój zielony kolor zawdzięcza chlorofilowi zawartemu w liściach piołunu. W przeszłości uważano, że powoduje drgawki i halucynacje z powodu pewnych substancji chemicznych. Tujon, składnik piołunu, budził obawy, ponieważ w dużych dawkach może powodować drgawki. Co ciekawe, niektóre tańsze wersje absyntu były podrabiane w dziewiętnastym wieku i zawierały bardzo niebezpieczne substancje toksyczne. Był to również powód, dla którego absynt zyskał dość złą reputację. Niektórzy ludzie błędnie myślą, że jest to rodzaj likieru, ale w rzeczywistości jest to bardziej spirytus. Nie zawiera również dodatku cukru, więc nie jest tak słodki jak inne napoje, ale ma rozpoznawalny smak anyżu bez dodatkowej słodyczy. Na początku dwudziestego wieku absynt został zakazany w kilku krajach, w tym we Francji, Szwajcarii i Stanach Zjednoczonych. Stało się tak głównie dlatego, że ludzie wierzyli, że napój ten prowadzi do wszelkiego rodzaju niebezpiecznych zachowań. Uważali oni, że absynt deprawuje młodzież, zachęca do niemoralnych zachowań, a nawet inspiruje do aktów przemocy. Innym faktem, który sprawia, że absynt jest interesujący, jest to, że ma wysoką zawartość alkoholu, zwykle między pięćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt pięć procent. To wielokrotnie więcej niż przeciętna whisky, która zwykle ma około czterdzieści procent. Tak więc, jeśli kiedykolwiek będziesz miał okazję spróbować absyntu, pamiętaj, że ma on nieco szaloną historię, ale pij go z umiarem. Jaki jest twój ulubiony napój? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.